Zbiórka krwi została zorganizowana w salce parafialnej przy Świdnickiej Katedrze. Akcja, choć skierowana była do wszystkich, tym razem w większości skupiła przedstawicieli duchowieństwa.
Dzisiejsza akcja krwi, można powiedzieć, że należy do wyjątkowych, gdyż w większości biorą w niej udział klerycy, księża diakoni, także w głównej mierze zawdzięczamy tutaj obecność naszego seminarium, z czego bardzo się cieszymy. Ale przyszły też osoby świeckie, które odpowiedziały na nasz apel, które chcą podzielić się swoją krwią, które właśnie w ten sposób chcą wypełnić to przykazanie miłości względem bliźnich.
Do godziny dziesiątej, czyli po pierwszych sześćdziesięciu minutach trwania akcji, frekwencja była zadowalająca. Poprzednim działaniem klubu H D K była akcja na rzecz dziesięcioletniej Julii, mieszkanki Świdnicy, która jest chora na białaczkę.
W imieniu mamy Julii pragnę serdecznie podziękować wszystkim krwiodawcom, tym wszystkim, którzy dawali krew dla Julii, zarówno tutaj w Świdnicy, jak i w Kamieńcu Ząbkowickim. No Julię czeka jeszcze szereg różnych badań, czekają też kolejna chemioterapia, ale obiecałem, że również z naszą krwią popłyną dar modlitwy w intencji Julii, w intencji jej mamy i czekamy zgodnie z obietnicą, mają przyjechać do nas na wakacje, aby tutaj wspólnie też się spotkać z wszystkimi krwiodawcami.
dwudziestego trzeciego marca to data kolejnej zbiórki krwi. O miejscu akcji będziemy Państwa informować. Ponadto warto zajrzeć na stronę internetową Świdnickiego Klubu H D K w w w kropka kropla życia kropka p l.